Proszę Państwa, chciałem przedstawić pewien problem, który dotyczy obiektów sakralnych. Problem, który występuje głównie w krajach Europy Zachodniej. Problem, który w tym momencie nas nie dotyczy, przynajmniej na taką skalę. U nas te zjawiska są nawet odwrotne. Czego dotyczy ten problem? Desakralizacji obiektów sakralnych. Tych obiektów jest ogromna ilość. I teraz jest pytanie, co robić z takim obiektem, który stoi opuszczony, nieużytkowany? Czy pozostawić go w takiej formie, czy przeznaczyć mu inną funkcję? Zobaczcie Państwo, jak dzieje się to w innych krajach. Na terenie Włoch. I tutaj przedstawiam Kościół Świętego Józefa i Teresy w Mediolanie, który na początku dziewiętnastego wieku został przejęty i zamknięty przez państwo. W końcu otwarto tam bibliotekę multimedialną. Skąd się ten problem bierze? Na przykład odnośnie tego kościoła i wielu innych kościołów, tych, które zostały przejęte przez państwo na początku dziewiętnastego wieku. To są obiekty przejęte przez państwo w latach tysiąc osiemset do tysiąc osiemset pięć. Ustawodawstwo Napoleona po rewolucji francuskiej, kiedy wszystkie obiekty, większość obiektów sakralnych zostaje przejętych przez państwo. U nas tego problemu nie mamy. To jest rysunek. Obecnie Mediateka Santa Teresa. Zupełnie inna funkcja. Również kolejny kościół desakralizowano w dwa tysiące pierwszym roku, umieszczono inną funkcję, również w Mediolanie, kawiarnia, klub. Viareggio, anglikański kościół, kaplica. Obecnie restauracja, pizzeria. A nazywa się po włosku po prostu kościółek. Takie jest wnętrze. W Luce San Romano, klasztor ojców dominikanów, jeden z najbardziej wartościowych klasztorów pod względem historycznym, architektonicznym. Audytorium, sala koncertowa. Tak to wygląda.
Również w Luce szkoła muzyczna w dawnym kościele. Florencja, Wydział Architektury, również w kościele. Mamy wirydarz. Część krużganków została zamurowana. Wirydarz dawnego klasztoru. To jest kaplica klasztorna, która jest po prostu salą audytoryjną. Akurat odbywa się konferencja dotycząca konserwacji zabytków. Muzeum Edukacyjne. Bolonia. Jest dosyć dużo przeźroczy, także będę przebiegał przez to tylko, żeby zasygnalizować problem. Funkcje wystawiennicze. Meblarska firma, która ma swoją wystawę w kościele, dawnym kościele, kościół desakralizowany. Aquila. Teatr w kościele. Piemont. Małe miasteczko, które kiedyś miało, przed stu laty miało około dziesięć tysięcy mieszkańców. Obecnie tych mieszkańców jest około ośmiuset. Dwa kościoły. Nie byli w stanie utrzymać obydwu kościołów. W jednym z kościołów zrobili enotekę. To jest ten rejon Barbaresco. Znakomity rejon. Stamtąd pochodzą te znakomite wina Barolo. To jest to miejsce. Wnętrze kościoła. A tak widok obok kościoła właśnie na te tereny. Tutaj w kościele pracownia malarska.
Ale bywają i kościoły, gdzie jest warsztat samochodowy we wnętrzu kościoła. Belgia, Bruksela, przepiękny kościół i tam jest planowany bazar warzywno-owocowy. Proszę Państwa, mieszkańcy miejscowości spowodowali, że kościół, kościół ich sumptem został wyremontowany. Władze obawiają się, że nie utrzymają tego i chcą zrobić bazar, bazar warzywno-owocowy. Wbrew woli mieszkańców, którzy zapłacili, dali środki, żeby wyremontować kościół, żeby służył parafii. Restauracja w kościele w Antwerpii. Podobne przykłady z Holandii. Księgarnia w kościele. W Utrechcie rezydencja mieszkalna w kościele. Francja, przykłady z Francji. To są... Zwykle mam taką zasadę i stosuję ją, że wszystko, co pokazuję, to nie jest teorią. To są wszystkie miejsca, w których byłem, które widziałem. Widziałem znacznie więcej tych przykładów, tu są wybrane. Ale tutaj Kościół, akurat ten, powrócił z powrotem do swojej funkcji sakralnej w tysiąc osiemset szóstym roku. Założenie klasztorne w Chartreuse. Niektórzy uważają, że zwłaszcza klasztory, jeżeli zmieniają funkcję, to najlepsza funkcja klasztoru to jest funkcja więzienia. Niektóre takie funkcje przyjmują, dlatego, bo następuje najmniej przebudów, najmniejsza ingerencja. Cela klasztorna jest zamieniona na celę więzienną. Bywa tak, że te obiekty z powrotem są sakralizowane i z powrotem wracają do swojej funkcji klasztornej.
Tutaj mediateka Villeneuve-les-Avignon. Wnętrze. No tutaj klasztor Corbusiera tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Zapewne wszyscy znają. W Ewe, w Ewo. To wszystkim znane. Był remontowany jakieś piętnaście lat temu, wykonany z betonu, ale to było ponad sześćdziesiąt lat temu. Inne betony były wtedy, inny, znaczy żelbet w zasadzie, ale inny rodzaj betonu. Uległ mocno zniszczeniu. Jakieś piętnaście lat temu był wyremontowany, ale nie w tym problem. Problem w tym, że tych zakonników kiedyś tutaj było ponad stu. Ja byłem tam jakieś sześć lat temu, było ich ośmiu. A klasztor zbudowany dla stu osób. Został przekształcony w centrum turystyczne. Dużo osób przyjeżdża, zwiedza, ogląda tą architekturę Corbusiera. Ten beton sprzed piętnastu lat jest zapewne o wiele lepszy niż ten, który był przed sześćdziesięciu, ale to jednak jest beton, który nie wytrzymuje wszystkich warunków atmosferycznych. Śniegu, deszczu, zwłaszcza że jest w takim miejscu, gdzie te warunki są mocno zróżnicowane. Tam architekt zaprojektował coś takiego, że tych stu zakonników, czy ponad stu zakonników musieli, musiało codziennie odprawić mszę. Więc każdy miał swój ołtarz i każdy odprawiał tą mszę w jednej dużej kaplicy. Wielka Brytania. Zobaczcie Państwo, jaka skala jest tych obiektów. W kościele Centrum dla Bezdomnych. Kościół przystosowany do celów edukacyjnych, kulturalnych w Londynie. Wnętrze. Kościół zamieniony na apartamentowiec.
Wejście do tego apartamentowca. To jest wejście do apartamentowca. Tylko proszę Państwa, jeżeli patrzymy na to wszystko, to zastanówmy się jeszcze nad jedną rzeczą. Jakie wartości ma Kościół? Czy tylko materialne? Czy świątynia ma tylko wartości materialne, czy inne? Czy wszystkie funkcje są właściwe dla po desakralizacji obiektu, czy nie wszystkie? Na pewno ważne jest to, żeby nie zniszczyć obiektu. Ale czy każda funkcja nadaje się do zdesakralizowanego obiektu? Ja tu napisałem tak delikatnie szkoła artystyczna, ale to jest po prostu szkoła cyrkowa. Festiwal w Edynburgu. Proszę Państwa, to są te przykłady, wybrane przykłady, które pokazałem z Europy, z krajów europejskich. A teraz pokażę przykłady polskie. W Polsce po pierwsze to zjawisko nie ma takiej skali. Te kościoły są pod opieką władz klasztornych, zakonnych albo kurii biskupiej, czyli właściciel jest ktoś inny. Nie jest właścicielem miasto, nie jest właścicielem gmina, która decyduje tylko pod względem komercyjnym, co w tym kościele ma być. Tutaj decyduje ktoś inny. Niemniej są takie zjawiska, że niektóre obiekty są desakralizowane. Jest, skala tego jest minimalna. Ale ja pokażę na własnych przykładach. Przykłady będą dotyczyły tych obiektów, w których sam robiłem projekty konserwatorskie, w których jestem autorem projektów konserwatorskich, ale pokażę sytuację odwrotną. Kiedy kościół, kiedy klasztor został odebrany zakonowi, miał inne funkcje, czasami był zdesakralizowany i odwrotnie. Wraca z powrotem do funkcji sakralnej. I teraz refleksja. Czy w tamtych krajach, czy my jesteśmy dzisiaj na tyle świadomi, że możemy powiedzieć, że nigdy ta funkcja nie wróci? Sakralna? W tych przykładach w Polsce, które pokażę, też się wydawało decydentom, że nigdy ta funkcja sakralna nie wróci, a jednak wróciła. Czy każda funkcja do obiektu sakralnego, zdesakralizowanego jest właściwa? Czy musi to być funkcja, która jest w jakiś sposób godna tego obiektu? Czy funkcja restauracji, klubu nocnego, garażu samochodowego, warsztatu samochodowego w kościele jest właściwa, czy o wiele lepsza byłaby funkcja związana z kulturą? To są obiekty, obok których przechodzą ludzie, którzy w tych obiektach przyjmowali sakramenty. I jak na nich to działa? To taka dygresja, ale teraz pokażę przykłady z Polski. To Jasna Góra. Oczywiście tutaj miałem, mam tam dużo realizacji, ale to nie jest moja realizacja. Ten namiot postawiony w wieczerniku zaprojektowany przez Szyszko Bohusza. No, niby użyteczny, ale czy to jest dobre? Trudno powiedzieć. Klasztor i kościół w Mochowie. Fundacja z tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku. Jest to druga najstarsza fundacja Paulinów, dla Paulinów po Jasnej Górze. I co się dzieje? Na początku osiemnastego wieku zostaje odebrany ten kościół i klasztor zakonowi jako represję po, za udział w powstaniu. Zostaje zdesakralizowany, całość kupuje miejscowy poborca podatkowy, który w kościele urządza restaurację, to się tam nazywało karczmę, a w klasztorze hotel. To tak wygląda teraz. Po pięćdziesięciu latach hrabia niemiecki Oppertzofer odkupuje od tego poborcy podatkowego całe założenie i kościół, i klasztor, remontuje to założenie i oddaje kościół i klasztor oddaje katolikom. Czyli powraca z powrotem funkcja sakralna. pięćdziesiąt siedemdziesiąt lat wcześniej wydawało się, że będzie to niemożliwe. Jednak wraca ta funkcja sakralna. W klasztorze siostry Boromeuszki urządzają szpital. Kościół jest, znaczy to, był, to był, założenie było dla Paulinów robione. W kościół przejmują księża diecezjalni. Klasztor zostaje mocno zniszczony. Siostry nie mają środków na utrzymanie tego obiektu. To, o czym już była mowa, tutaj pan doktor Kaczmarczyk mówił o, o wilgoci. Wilgoć była taka, że dla sióstr było łatwiej przybić nową podłogę, niż usunąć wilgoć. No więc na parterze Były warstwy podłogi około osiemdziesiąt centymetrów jedna nad drugą, także dochodziły już do parapetów okiennych te warstwy podłóg. Na początku lat dwutysięcznych, właściwie w dwutysięcznym roku Paulini odzyskują to, oddają Paulinom całe założenie i przystępujemy do remontu klasztoru. Całkowicie zniszczona więźba dachowa, ściany. Jest odbudowa. Czyli tamten obiekt z powrotem wrócił do funkcji klasztornych i sakralnych. Kolejny obiekt to jest obiekt w Wieruszowie, kościół i klasztor, który również powstał akurat w tysiąc czterysta pierwszym roku, fundacja była, ale również został po powstaniach odebrany zakonowi. W klasztorze były różne funkcje świeckie, później został przekazany księżom diecezjalnym, którzy no, nie potrafili utrzymać klasztoru. W klasztorze były stajnie, zwierzęta. Kościół i klasztor zostały mocno zniszczone. Lata osiemdziesiąte ubiegłego wieku, koniec lat osiemdziesiątych, Paulini z powrotem otrzymują kościół i klasztor. Przystępują do remontu. Kolejny remont ten został przeprowadzony może takimi metodami troszkę skrótowymi, co po dwudziestu latach spowodowało, że musiał być obiekt po raz kolejny remontowany. Tak wyglądał w dwa tysiące piątym roku. dwa tysiące piąty, siódmy rok. To jest po remoncie. Zespół sakralny Świętej Barbary i Andrzeja Apostoła w Częstochowie. Również zespół sakralny Paulinów, który też został odebrany, zarówno kościół, jak i klasztor. Kościół otrzymali księża diecezjalni. W klasztorze były przeróżne funkcje i szpital, no, przeróżne funkcje świeckie. Na początku tego wieku odzyskują Paulini ten zespół i przystępują do remontu. Tak to wygląda, ale niestety ówczesny proboszcz, przeor klasztoru też miał swoje jakieś wizje artystyczne i wybudował taki ganeczek wejściowy. No ale trudno. Jest nadzieja, że następny to usunie. Kaplica nad źródłem. Kolejna fundacja w Łęczeszycach, również całość odebrana zakonowi i również po latach powraca Jako własność ojców Paulinów przystępujemy do remontu. Ta sama sytuacja we Włodawie, gdzie z ukazu cara po powstaniu został odebrany kościół i klasztor zakonowi. W klasztorze były przeróżne funkcje świeckie, urzędy miasta, no wszystko tam się działo. Zostaje odebrany, zostaje zwrócony zakonowi i przystępujemy do remontu. Tak wygląda obecnie. To akurat tutaj doktor Kaczmarczyk mówił o administratorze zakonu, to jest wcześniejszy administrator, ojciec Leon Chałupka, który skończył studia konserwatorskie i te wszystkie realizacje, które mogłem zrobić, robiłem pod, łącznie z nim, czyli miałem dobrego partnera do prac konserwatorskich. Tak to wyglądało, tak wygląda obecnie. Skałka, Wyższe Seminarium Duchowne, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok powstało, odebrane zakonowi, szkoła świecka, całkowicie zniszczony budynek, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, z powrotem wraca jako seminarium ojców Paulinów, odbudowana kaplica. Identyczna sytuacja, święty Piotr Uszumi na Chorwacji, również odebrany zakonowi i z powrotem wrócił do funkcji sakralnych i oddany zakonowi. To nie moja realizacja, tutaj mamy dawny kościół, klasztor Bernardynów we Wrocławiu i też przeznaczony na Muzeum Architektury, czyli też funkcja może godna tego obiektu, ale taka refleksja, czy każda funkcja może być umieszczona w obiekcie sakralnym, to już pozostawiam do Państwa oceny. Dziękuję bardzo.